Przełom sierpnia i września przyniósł wybicie z konsolidacji i nowe rekordy cen złota. Od początku roku uncja kruszcu w dolarze podrożała o blisko 35%. Zdaniem ekspertów to efekt kilku czynników. Od oczekiwań na obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, przez słabość dolara, aż po niepewność geopolityczną i globalne napięcia handlowe. Dziś sprawdzimy, jakie są aktualne prognozy i czy nadal warto postawić na złoto. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na nowy odcinek StockWatch.pl. A partnerem dzisiejszego odcinka jest XTB. Złoto pretenduje do miana inwestycyjnego hitu 2025. W pierwszym kwartale notowania najpierw w imponującym stylu pokonały okrągły poziom 3000 dolarów za uncję, a w kwietniu wyśrubowały rekord, wspinając się powyżej 3400 dolarów. Kolejne miesiące upłynęły pod znakiem konsolidacji. Przerwa w rajdzie nie trwała jednak długo, bo już na przełomie sierpnia i września cena kruszcu wybiła nowe rekordy, osiągając poziom ponad 3500 dolarów. Jednym z kluczowych motorów wzrostu cen złota pozostają banki centralne, szczególnie z rynków wschodzących. Choć tempo zakupów w drugim kwartale osłabło około 30% kwartał w kwartał, to nadal utrzymuje się znacznie powyżej średnich z lat 2010-2021. W pierwszym półroczu 25 instytucje oficjalnie nabyły łącznie 415 ton złota, co oznacza spadek o 21% rok do roku, ale jednocześnie potwierdza trwałość trendu dywersyfikacji rezerw. Jak czytamy w raporcie State Street Investment Management, chociaż tempo zakupów osłabło, banki centralne nadal akumulują złoto pomimo wysokich cen, co podkreśla, że popyt pozostaje strukturalnie nienaruszony. Potwierdza to badanie WGC z 2025 roku, w którym rekordowe 95% respondentów oczekuje wzrostu globalnych rezerw złota w ciągu najbliższych 12 miesięcy. Co istotne, 43% planuje zwiększyć własne zasoby, to najwyższy wynik w historii. Jednocześnie żaden z 73 ankietowanych banków centralnych nie przewiduje zmniejszenia swojej alokacji w złocie. Wśród największych nabywców w drugim kwartale znalazły się Polska i Azerbejdżan, które zwiększyły rezerwy odpowiednio o 19 i 16 ton. W dłuższym horyzoncie, jak podkreślają analitycy Goldman Sachs, rosnąca rola złota w rezerwach państw rozwijających się może stanowić trwały fundament dla cen tego kruszcu. Jak komentuje Lina Thomas, strateg do spraw surowców Goldman Sachs Research, inwazja Rosji na Ukrainę oraz zamrożenie rosyjskich aktywów zagranicznych przez kraje Zachodu stanowiły punkt zwrotny dla tych instytucji. Od 2022 roku ich zakupy złota wzrosły pięciokrotnie.
Drugim filarem popytu są fundusze ETF oparte na złocie. W pierwszym półroczu 25 ich globalne zasoby wzrosły o 397 ton, co było najwyższym wynikiem od 2020 roku. Największy wkład miały fundusze z Ameryki Północnej i Azji. Jak czytamy w raporcie State Street Investment Management, globalne zasoby złota ETF-ów wzrosły w lipcu po raz szósty w ciągu 7 miesięcy tego roku, zwiększając się o ponad 13 ton. Wszystkie regiony przyczyniły się do pozytywnego popytu w pierwszym półroczu, co podniosło globalne zasoby do 397 ton. Był to najsilniejszy półroczny wynik od rekordowych 734 ton w pierwszej połowie 2020 roku. Prym wiodły fundusze notowane w Ameryce Północnej, które w drugim kwartale dodały 73 tony, zwiększając regionalne zasoby do ponad 1850 ton. Niewiele ustępowały im fundusze azjatyckie, które zyskały 70 ton, co jest szczególnie imponujące, biorąc pod uwagę, że ich łączna wielkość jest 5 razy mniejsza. Zdaniem analityków Goldman Sachs zakupy banków centralnych były w ostatnich latach głównym czynnikiem wzrostu cen złota, ale rosnące zasoby funduszy ETF zaczynają odgrywać coraz większą rolę, choć zazwyczaj wielkość aktywów ETF jest ściśle powiązana ze stopami procentowymi w okresach nasilonych obaw o recesję często znacząco wzrasta. Jak ocenia Lina Thomas, strateg do spraw surowców Goldman Sachs Research, podczas gdy od 2022 roku głównym czynnikiem wzrostu cen były zakupy banków centralnych, obecnie do rajdu na złocie dołączają także fundusze ETF. Ponieważ obie grupy konkurują o ten sam kruszec, oczekujemy dalszego wzrostu cen złota. Jak czytamy w e-booku XTB, Złoto, przewodnik inwestora, według szacunków całe wydobyte do tej pory złoto tworzy sześcian o boku około 21 metrów, podczas gdy roczna globalna produkcja wystarczyłaby na stworzenie sześcianu o boku około 5,5 metra. Zdecydowana większość wydobytego do tej pory złota nadal istnieje, a każdego roku globalna podaż rośnie około 2%. Makroekonomiczne tło nadal pozostaje bardzo istotne dla cen złota. Od ogłoszenia w kwietniu amerykańskich ceł dolar znalazł się pod presją, co przełożyło się na lepszą wycenę złota w dolarze. Mimo wygaszenia części napięć handlowych, dolar nadal pozostaje słaby. Warto też zauważyć, że skala osłabienia dolara w stosunku do sześciu głównych walut mierzona indeksem DXY była w pierwszym półroczu największa od lat 70. Jak oceniają analitycy State Street Investment Management, dalsze osłabienie dolara prawdopodobnie wspierałoby wzrost cen złota z naszego scenariusza bazowego 3100-3500 dolarów za uncję do scenariusza byczego 3500-3900 dolarów za uncję. Na rynku nie ma konsensusu co do kierunku dolara amerykańskiego do końca roku, a w krótkim terminie możliwa jest konsolidacja. Warto zauważyć, że spadek indeksu dolara w pierwszej połowie roku był największy od lat 70.
co może sprzyjać okazjom do kupna przy spadkach. Z kolei prognoza Goldman Sachs mówi o 3700 dolarach za uncję do końca 2025 roku, a w przypadku recesji nawet 3880 dolarów. Jak czytamy w raporcie Goldman Sachs, recesja wydaje się obecnie mniej prawdopodobna ze względu na postępy w negocjacjach dotyczących polityki handlowej. Nasi ekonomiści oceniają szanse wystąpienia recesji w USA w ciągu najbliższych 12 miesięcy na 35% wobec 45% wcześniej. Jednak w przypadku spowolnienia gospodarczego cena złota mogłaby wzrosnąć nawet do 3880 dolarów za uncję. W efekcie złoto pozostaje jednym z głównych beneficjentów globalnej niepewności i kluczowym aktywem dla inwestorów szukających ochrony portfela w drugiej połowie roku. Jak podsumowują analitycy State Street, choć dynamika wzrostów może wyhamować po imponującym pierwszym półroczu, ryzyka pozostają przechylone w stronę dalszego wzrostu. Złoto wykazuje odporność nawet przy spadkach zmienności i odbiciu rynku akcji. A obecnie istnieje kilka możliwości uzyskania ekspozycji na rynek złota. Poza zakupem fizycznych sztabek lub monet, inwestorzy mają do dyspozycji również liczne instrumenty finansowe dostępne na rachunkach maklerskich. Do najprostszych należą ETC, czyli fundusze notowane na giełdzie, których cena odzwierciedla zmiany cen kruszcu. Z kolei CFD to instrument, który pozwala na zarabianie zarówno na spadkach, jak i wzrostach cen. Dodatkowo oferuje on tak zwaną dźwignię finansową, dzięki której inwestor może zainwestować na przykład 20 razy więcej niż posiada środków na rachunku. Wiąże się to jednak z wyższym ryzykiem, ponieważ zyski i straty również zmieniają się 20 razy szybciej. Kolejną opcją uzyskania ekspozycji na rynek złota jest inwestowanie w akcje spółek wydobywających, przetwarzających lub handlujących złotem lub złożone z nich fundusze ETF. Jak czytamy w e-booku XTB Złoto – Przewodnik inwestora, w przeciwieństwie do bezpośrednich inwestycji w złoto lub ETC, które śledzą cenę samego metalu, akcje oraz fundusze ETF zapewniają pośrednią ekspozycję na rynek złota, na którą wpływ mają różne czynniki. W związku z tym mogą one oferować potencjalne korzyści, a akcje niektórych spółek zajmujących się złotem mogą drożeć w szybszym tempie niż sam metal. Dodatkowo spółki takie mogą dzielić się z inwestorami częścią swojego zysku poprzez wypłatę dywidend. Jest to z pewnością czynnik, który warto rozważyć przed podjęciem decyzji inwestycyjnej ze względu na fakt, że akcje i fundusze ETF dają jedynie pośrednią ekspozycję na rynek złota. Inwestor musi mieć również świadomość potencjalnych ryzyk związanych z tymi instrumentami. Na wartość funduszu ETF, a zwłaszcza akcji poszczególnych spółek, wpływ ma nie tylko cena złota, ale również sytuacja poszczególnych spółek, ich wydajność operacyjna, efektywność zarządzania oraz szersze warunki rynkowe. To, czy złoto podrożeje, czy czeka je korekta, pytanie to na pewno podzieli w tym roku inwestorów. Zachęcam do podzielenia się z nami opinią. Co sądzicie obecnie o złocie? Czy warto jeszcze stawiać na to aktywo, czy czas jednak rozejrzeć się za innymi instrumentami? Dziękuję serdecznie za obejrzenie, jednocześnie zachęcam do polubienia treści i udostępnienia materiału swoim znajomym. Do zobaczenia.